W tym odcinku chcę mówić o redukcjonizmie, eliminatywizmie i teorii identyczności. Dwa podstawowe stanowiska redukcjonistyczne to teoria identyczności i eliminatywizm. I możemy tutaj mówić o dwóch rodzajach redukcji. Redukcja przez identyczność. Chodzi o to, że pewne byty, które dotąd traktowaliśmy jako różne, są tak naprawdę tym samym. Na przykład gwiazda poranna i gwiazda wieczorna są tym samym ciałem niebieskim. Myślano dawniej, że gwiazda poranna jest widoczna rankiem na wschodzie, a gwiazda wieczorna wieczorem na zachodzie. Ale badania naukowe pokazały, że jest to ten sam obiekt. W ten sposób zostały zredukowane przez identyczność do jednego obiektu. Z kolei redukcja przez eliminację polega na tym, że orzekamy, że coś nie istnieje, mimo że wcześniej wydawało się, że jest to konkretne zjawisko fizyczne. Na przykład według eliminatywistów nie ma stanów psychicznych. Negują psychologię ludową, ponieważ to stany fizyczne i fizyka powinna za jakiś czas opisywać stany psychiczne i potoczne wyjaśnienie nie będzie już potrzebne. Jaka więc jest różnica między redukcją przez eliminację i redukcją przez identyczność? W przypadku eliminacji przyjmujemy, że stany umysłowe są złudzeniem, czyli że w ogóle ich nie ma. W przypadku identyczności stwierdzamy, że stany psychiczne istnieją, ale są tym samym co stany mózgu, a redukujemy jedynie nazwy, bo dowiedzieliśmy się, że używaliśmy dwóch nazw na opisanie jednej rzeczy. Myśleliśmy, że to dwie rzeczy, a były to tylko różne własności tej samej rzeczy. Na podstawie tego rozróżnienia można mówić właśnie o dwóch stanowiskach w debacie na temat relacji między umysłem a ciałem. Zacznijmy od omówienia teorii identyczności, dokładniej trochę. Głównym przedstawicielem teorii identyczności, która była najbardziej wpływową teorią dotyczącą relacji umysł-ciało w latach 60. XX wieku, był Smart. Jego esej Doznania a procesy mózgowe to dzieło programowe dla teorii identyczności. Jako główną przesłankę za teorią identyczności Smart podaje prostotę wyjaśnienia i powołuje się na brzytwę Ockhama, która każe odrzucić bardziej skomplikowane wyjaśnienie w nauce, gdy mamy dostępne to prostsze. Najprościej właśnie utożsamić stany mentalne, czyli stany umysłu, z tym, co fizyczne. Jest kilka wyjaśnień tego, że teoria identyczności wiąże się z prostotą wyjaśnienia zgodnie z zagadnienia umysł-ciało. Po pierwsze, identyczność zmniejsza liczbę bytów, a tym samym zwiększa prostotę ontologiczną. Gdy Smart stwierdza, że X nie jest czymś ponad Y, czyli umysł nie jest niczym więcej niż fizycznym mózgiem, to stwierdza tym samym, że istnieje tylko jedna rzecz, a nie dwie.
Jeśli więc ból jest identyfikowany z jego neuronalnym odpowiednikiem, czyli, jak mówi Smart, pobudzeniem włókien nerwowych typu C, to nie ma bólu poza aktywowaniem właśnie tych włókien. To zdecydowanie upraszcza naszą ontologię i w kontekście brzytwy Ockhama jest postrzegane przez Smarta jako zaleta teorii identyczności. Druga kwestia to kwestia językowa, która również ulega uproszczeniu i to znacznemu. Jeżeli wszystkie stany psychiczne są identyfikowane z ich neuronalnymi odpowiednikami, to ten język, którym mówimy o stanach mentalnych, o bólu i tak dalej, można w zasadzie zastąpić językiem fizycznym, w którym mówimy o procesach zachodzących w mózgu. Skoro nie ma żadnych dodatkowych faktów niż fakty fizyczne, to język, w którym mówimy o stanach mentalnych, to język, który nie wnosi nic nowego w stosunku do treści, jaką możemy przekazać językiem fizycznym. Niewątpliwą zaletą teorii tożsamości jest to, że bardzo dobrze wyjaśnia ona przyczynowość psychofizyczną. Dzięki teorii identyczności przyczynowość psychiczna przestaje być tajemnicą, ponieważ okazuje się, że przyczynowość psychiczna jest rodzajem przyczynowości fizycznej. Wyobraźmy sobie sytuację, gdy szpilka wbija się w dłoń i ostry ból powoduje gwałtowne cofnięcie ręki. Jest to zdarzenie psychiczne, czyli ból, powodujące zdarzenie fizyczne, czyli cofnięcie ręki. Bóle jednak nie występują bez fizycznej podstawy. Załóżmy, że bóle są zgodne z prawami fizyki skorelowanymi z pobudzeniem włókien nerwowych typu C. Tak więc ostry ból na skutek ukucia szpilki ma jako swój neuronalny odpowiednik pobudzenie włókien nerwowych typu C. Czyli przyczyną gwałtownego cofnięcia dłoni jest zjawisko fizyczne polegające na pobudzeniu włókien nerwowych typu C. Ale dlaczego nie stwierdzamy, że to ból jest przyczyną cofnięcia ręki? Jeśli związek przyczynowo-skutkowy między bólem a cofnięciem dłoni jest objęty prawem, to biorąc pod uwagę niezmienną korelację między bólem a aktywacją włókien C, musi istnieć również prawo łączące aktywację włókien C z cofnięciem dłoni. Można założyć, że gdybyśmy prześledzili łańcuch przyczynowo-skutkowy związany z cofnięciem ręki, doszlibyśmy do serii zdarzeń fizjologicznych związanych z aktywacją włókien C.
Ból musi w jakiś sposób wykorzystać ten łańcuch przyczynowy, aby wywołać ruch ręki. Trudno sobie wyobrazić, że mógłby on oddziaływać bezpośrednio na mięśnie lub powodować ich skurcz przez niezależną ścieżkę przyczynową. Wszystkie te rozwiązania wydają się przemawiać za aktywacją włókien C jako prawdziwą przyczynę ruchu ręki. Tym samym rola bólu jako przyczyny jest zagrożona. Najprostszym sposobem na uratowanie przyczynowej roli bólu wydaje się utożsamienie bólu z pobudzeniem włókien nerwowych typu C. Jeśli są one tym samym zdarzeniem, istnieje tylko jedna przyczyna cofnięcia dłoni i nie ma znaczenia, czy nazwiemy tę przyczynę słowem ból, czy sformułowaniem pobudzenie włókien typu C. Ale zastanówmy się dokładniej nad znaczeniem słowa tożsamość. Mówiąc, że dwie rzeczy są ze sobą tożsame lub że są identyczne, możemy mieć na myśli dwa znaczenia tych słów i trzeba je tutaj wyjaśnić. Możemy mieć na myśli to, co rozumiemy przez zwrot to samo lub identyczne, czyli albo dana rzecz jest tym samym, ale na przykład pod różnymi nazwami, jak gwiazda poranna i gwiazda wieczorna, albo jest egzemplarzami, tokenami tego samego, czyli na przykład różne egzemplarze jednej książki. Kiedy mówimy, że dwa kąty trójkąta równoramiennego są takie same lub identyczne, to chodzi nam o to, że są takiej samej wielkości, a nie o to, że są tym samym kątem, bo wtedy nie byłoby trójkąta. Wtedy byłby to jeden kąt, a nie dwa. Podsumowując, kiedy x jest identyczne z y w ścisłym sensie, mamy jedną rzecz, a nie dwie. Niektóre tożsamości są znane a priori, czyli nie potrzebujemy sprawdzać ich poprawności doświadczalnie. Na przykład 5 plus 7 równa się 12. Jednak to, że woda to H2O lub że gwiazda poranna to gwiazda wieczorna, czyli planeta Wenus, jest czymś, co odkryliśmy na podstawie obserwacji i doświadczenia, a nie czymś, co można było ustalić a priori lub przez samo zbadanie znaczeń i pojęć związanych z wyrażeniem woda, H2O, gwiazda poranna czy gwiazda wieczorna. Tak więc te tożsamości są prawami empirycznymi, a nie prawami a priori.
Czyli mówimy, że prawa empiryczne to znaczy prawa a posteriori. Teoretycy tożsamości twierdzą, że tożsamość umysł-ciało są także empiryczne w ten sam sposób. Pojęcie bólu i pojęcie pobudzenia włókien nerwowych typu C są odrębnymi i niezależnymi pojęciami, co wyjaśnia, dlaczego ktoś może wiedzieć, że na przykład boli go głowa, co jest przyczyną tego bólu i jak go uśmierzyć, ale równocześnie nie wiedzieć nic o tym, że włókna nerwowe typu C w ogóle istnieją. Zakładając, że tożsamość bólu i pobudzenia włókien nerwowych typu C to w ogóle prawda, to jest to prawda empiryczna, która opiera się na zaawansowanych i żmudnych badaniach neurofizjologicznych. Ścisła tożsamość podlega więc następującemu prawu. Jeśli X jest identyczne z Y, to X i Y mają wszystkie wspólne właściwości, to znaczy, że dla każdej właściwości P albo zarówno X, jak i Y mają tę właściwość, albo żadne z nich jej nie ma. To prawo mówi nam więc, że aby obalić twierdzenie o tożsamości X równa się Y, potrzebujemy tylko jednej właściwości P, bez względu na to, jak trywialna i nieistotna by ona nie była. Tak, aby X ją posiadało, a Y nie, lub aby Y ją posiadało, a X nie. Wyróżniamy teorię tożsamości typów i teorię tożsamości egzemplarzy, czy też można powiedzieć tokenów. Przedstawicielem teorii tożsamości typów jest wspomniany wcześniej Smart, ale również przedstawicielem teorii tożsamości typów był Davidson. Oni obaj nazywani są australijskimi materialistami. Z kolei teoria tożsamości egzemplarzy wydaje się być teorią, która jest tak ogólna, że ciężko przyjąć jakąkolwiek postać fizykalizmu bez przyjęcia jej prawdziwości. Największym zarzutem, jaki stawia się teorii tożsamości typów, jest to, że nie ma jednego sposobu realizacji danego stanu umysłu. Na przykład ból u ludzi występuje przy udziale włókien nerwowych typu C, ale na przykład zachowanie ośmiornicy lub innych zwierząt z odmiennymi od naszych układami nerwowymi też może wskazywać, że to zwierzę doświadcza bólu, gdy na przykład zostanie zranione. Jednak w przypadku ośmiornic ich mózgi różnią się znacznie od mózgu człowieka, a neurony ośmiornic występują także w mackach, więc układ nerwowy ośmiornic jest zupełnie inny niż układ nerwowy człowieka. Dlatego realizacja bólu w przypadku zranienia ośmiornicy musi dokonywać się poprzez zupełnie inne procesy fizyczne niż u ludzi. Skoro więc mamy do czynienia z bólem, który wynika z pobudzenia włókien nerwowych typu C i z bólem, który nie wynika z pobudzenia włókien nerwowych typu C, to teoria tożsamości typów jest fałszywa. Tutaj widać przewagę teorii tożsamości egzemplarzy, ponieważ dopuszcza ona wielokrotną realizowalność. Dopuszcza, że pewne stany bólowe wynikają z pobudzenia włókien nerwowych typu C, a inne stany bólowe powstają z zupełnie innych mechanizmów fizycznych. Drugim rodzajem redukcjonizmu jest eliminatywizm. Przypomnijmy krótko to, co zostało powiedziane na początku. Redukcja przez eliminację polega na tym, że orzekamy, że coś nie istnieje, mimo że wcześniej wydawało się, że jest to konkretne zjawisko fizyczne. Materializm eliminacyjny wychodzi od faktu, że wiele z naszych intuicyjnych sposobów rozumienia świata okazało się być błędne. Teoretyczne przekonania zwykłych ludzi na temat procesów fizycznych, na temat chemii czy biologii są często sprzeczne z teoriami opracowanymi przez naukowców, które są przez tych naukowców badane przez całe życie tak naprawdę naukowe, więc znają je lepiej niż my z potocznej obserwacji, kiedy nie prowadzimy takich badań. Nawet wykształcone osoby, ale żyjące na przykład w starożytności, potrafiły mieć błędne przekonania na temat dzisiaj już w sumie oczywistych zjawisk, bo rozwój nauki nie dał wtedy jeszcze prawidłowych rozwiązań. Na przykład Platon wierzył, że gwiazdy i planety są osadzone w niebiańskiej sferze, która obraca się codziennie, i przekonanie to utrzymywało się wśród ogółu społeczeństwa aż do rewolucji naukowej. Arystoteles wierzył, że cięższe obiekty spadają szybciej niż lżejsze i nawet dzisiaj większość ludzi intuicyjnie twierdzi, że tak właśnie jest, mimo że bez problemu można znaleźć nawet w popularnych serwisach na internecie filmiki pokazujące i tłumaczące, dlaczego to przekonanie jest fałszywe. Dlaczego w takim razie powinniśmy uważać, że nasze intuicyjne rozumienie umysłu czy stanów mentalnych radzi sobie lepiej niż to intuicyjne przekonanie co do innych zjawisk fizycznych?
Paul i Patricia Churchland, którzy są głównymi przedstawicielami eliminatywizmu, uważają, że to, jak potocznie rozumiemy stany umysłu, to psychologia ludowa i ma ona podobny status jak wcześniej wspomniane przypadki fizyki ludowej, czyli nie jest zbyt wiarygodna. Tak jak porzuciliśmy różne aspekty ludowej fizyki i ludowej biologii, gdy okazały się one nieprzydatne w wyjaśnianiu zjawisk, tak samo powinniśmy być gotowi porzucić różne aspekty ludowej psychologii, takie jak przekonania, pragnienia, intencje, emocje i tym podobne, w przypadkach, gdy okażą się one nieprzydatne w wyjaśnianiu zjawisk. To rozumowanie można nazwać argumentem z fałszywości psychologii ludowej i przedstawić w następujący sposób. Przesłanka pierwsza. Stany psychiczne, takie jak przekonania i pragnienia, są teoretycznymi założeniami psychologii ludowej. Przesłanka druga. Psychologia ludowa jest fałszywa. Przesłanka trzecia. Teoretyczne założenia fałszywych teorii nie istnieją. I wniosek. Przekonania i pragnienia nie istnieją. Przykładem na potwierdzenie trzeciej przesłanki mówiącej, że teoretyczne założenia fałszywych teorii nie istnieją, jest dla eliminatywistów flogiston. Substancja, której istnienie miało być wyjaśnieniem dla procesu spalania w XVII wieku. Miał on się uwalniać do powietrza podczas spalania i była to teoria dominująca aż do końca XVIII wieku, kiedy to Lavoisier wykazał, że spalanie jest reakcją chemiczną z udziałem tlenu. Zwolennicy flogistonu próbowali jeszcze uzgodnić jego istnienie z nowymi badaniami Lavoisiera, ale postęp naukowy wykazał jednak, że nie istnieje nic takiego jak flogiston, że nie potrzeba dodatkowej substancji, aby wyjaśnić, jak przebiega proces spalania. Flogiston został więc wyeliminowany z teorii chemicznej. Ale dlaczego mielibyśmy uważać, że psychologia ludowa jest fałszywa? Po pierwsze, jak widzieliśmy przed chwilą, teorie ludowe ogólnie mają złe wyniki. Po drugie, psychologia ludowa jest w stagnacji, nie poczyniła żadnego postępu od kilku tysięcy lat. Nadal posługujemy się tymi samymi podstawowymi pojęciami psychologii ludowej, co starożytni filozofowie i tylko nieznacznie lepiej niż oni potrafimy wyjaśnić zachowania w kategoriach tych pojęć. Po trzecie, istnieje bardzo dużo pytań dotyczących zjawisk psychicznych, na które psychologia ludowa zdaje się nie mieć żadnych odpowiedzi.
Czym jest choroba psychiczna? Jaka jest psychologiczna funkcja snu? W jaki sposób tworzymy trójwymiarowy obraz wizualny na podstawie dwuwymiarowych bodźców docierających do naszej siatkówki? To są tylko przykłady. Ale podając właśnie tego typu przykłady, Paul Churchland zauważa, że psychologia ludowa nie potrafi ich ani trochę wytłumaczyć. Często też intuicyjne wyjaśnienia psychologii ludowej są sprzeczne z tym, co pokazują nam głębsze badania naukowe na te tematy. Jednak przeciwnicy materializmu eliminacyjnego często sugerują, że psychologia potoczna wcale nie jest w aż tak złym stanie, jak sugerują Churchlandowie. W końcu w codziennym życiu całkiem dobrze radzimy sobie z przewidywaniem zachowań innych. Można te sukcesy uznać za dowód na to, że psychologia potoczna, przynajmniej w przybliżeniu, jest prawdziwa. Wymaga dopracowania, ale jej użyteczność przemawia przeciwko całkowitemu odrzuceniu. Można również obawiać się, że biorąc pod uwagę nasze obecne rozumienie mózgu, jest zbyt wcześnie na radykalne stanowisko eliminatywizmu. Nie potrafimy jeszcze opisywać w pełni stanów mentalnych z czysto naukowego punktu widzenia. Dlatego według krytyków stojących na stanowisku przeciwnym do eliminatywizmu, według krytyków eliminatywizmu, eliminatywizm mógłby być bardziej przewidywaniem, a nie obecną teorią. Eliminatywiści przewidują, że gdy będziemy mieli bardziej rozwinięte zrozumienie neuronauki, to jest mało prawdopodobne, aby założenia psychologii ludowej nadal zostały zachowane. Być może jednak rozwój neuronauki potoczy się w zupełnie innym kierunku niż obecnie to wygląda i będzie w przyszłości zupełnie inną nauką niż obecnie, niż się spodziewamy, a wtedy przewidywania eliminatywistów okażą się błędne. Nawet jeśli mają rację, to nie oznacza to, że wszystkie stany psychiczne postulowane przez psychologię potoczną zostaną odrzucone. Kolejny zarzut, z jakim muszą zmierzyć się eliminatywiści, to zarzut, że sami sobie zaprzeczają. Jak powiedzieliśmy wcześniej, eliminatywiści kwestionują istnienie przekonań i pragnień. Ale przecież stwierdzenie, że nie ma przekonań, już samo jest przekonaniem. Aby eliminacyjni materialiści mogli głosić swoją teorię, to sami muszą wierzyć w jej prawdziwość. Ale to sugeruje, że przekonania naprawdę istnieją. Czyli eliminacyjny materializm był bezsprzeczny, czyli fałszywy. W odpowiedzi na ten zarzut eliminacjoniści zazwyczaj zaprzeczają, że formułowanie twierdzeń zobowiązuje ich do postulowania istnienia przekonań. W tym odcinku zobaczyliśmy takie najbardziej radykalne postawy fizykalizmu.
A w następnym odcinku omówię kilka propozycji krytykujących fizykalizm, pokazujących, dlaczego miałby on być nieprawdziwy.